Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Pani od Tarota, z tej strony Justyna. Cieszę się bardzo, że przybywa nas na tym kanale. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, które zostawiacie po obejrzeniu prognoz. Jest mi z tego tytułu bardzo, bardzo miło. Spotykamy się dzisiaj na prognozę na styczeń 2023 roku dla wszystkich znaków zodiaku. Prognoza będzie robiona dwoma taliami. Pierwszą z nich określimy sobie ogólną dynamikę miesiąca, drugą natomiast określimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse, a także wyzwania. Pamiętajcie, kochani, żeby wziąć z tych czytań to, co z Wami rezonuje, natomiast odpuścić to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Dla niecierpliwych podpowiem, że w opisie tego filmu jest czasówka, więc można sobie ten opis rozwinąć i przeskoczyć już do samej prognozy. Ja natomiast dodam jeszcze parę słów tutaj o takim trochę szerszym kontekście astrologicznym, o tym, co się w styczniu 2023 roku będzie działo na niebie. W ten styczeń wchodzimy z dwoma planetami w ruchu wstecznym, w tak zwanej retrogradacji. Po pierwsze jest to planeta odpowiadająca za działanie, czyli Mars, i Mars retrograduje już od pewnego czasu w znaku powietrznych bliźniąt i ogólnie w znaku powietrznych bliźniąt przebywa już dosyć długo, tak więc myślę, że wszyscy mogliśmy już odczuć i doświadczyć tej energii. Mars w bliźniętach wojuje słowem. Tutaj mogą wybijać jakieś takie tematy tego, jak wyrażam złość, jak wyrażam gniew. I w zależności od tego, gdzie ten Mars w bliźniętach będzie wypadał w Waszym horoskopie urodzeniowym, w tym obszarze możecie doświadczać tej retrogradacji, a retrogradacja wnosi też takie skierowanie do wnętrza, potrzebę pewnej refleksji, więc być może od pewnego czasu właśnie zastanawiacie się nad tym, jak ja wojuję tym słowem, co mnie złości, co mnie gniewa. To jest jedna planeta, która jest w retrogradacji. Drugą planetą, która w styczniu, do 18 stycznia będzie jeszcze w retrogradacji, jest Merkury, czyli planeta odpowiedzialna za komunikację, za analizę, więc tutaj Merkury w ruchu wstecznym może wnosić pomyłki, może wnosić jakieś zaległe sprawy, szczególnie, że tak jak powiedziałam, Mars również jest w retrogradacji, więc ta przeszłość może się trochę o Was, kochani, upominać. I standardowo w astrologii mówi się, że na Merkurym w retro warto unikać podpisywania ważnych umów, warto unikać kupowania sprzętów elektronicznych, bo te sprzęty mogą mieć tendencję do tego, żeby się psuć. Natomiast jeżeli po prostu potrzebujecie coś kupić, to warto upewnić się, że ma to odpowiednią gwarancję, warto czytać umowy łącznie z tym, co jest zapisane drobnym druczkiem.
Obie te planety, zarówno Mars, jak i Merkury, wyjdą w styczniu z retrogradacji, więc sprawy będą przyspieszać. To, co było zawieszone, ruszy do przodu. Być może w ogóle poczujemy jakiś taki przypływ energii. Słońce w styczniu 2023 roku będzie przebywać w znaku Koziorożca i Wodnika, natomiast Jowisz, wielki benefik, planeta obfitości, szczęścia, planeta przynosząca okazję, z końcówką grudnia wchodzi do znaku Barana i będzie zasilać tutaj znaki ogniste i znaki powietrzne różnymi, różnymi aspektami. Dobrze, kochani, tyle jeżeli chodzi o ten wstęp astrologiczny. Ja jeszcze zanim przejdę do prognozy, to podpowiem, że gdyby ktoś był zainteresowany prognozą indywidualną albo ogólnie zadaniem pytań kartą, to zapraszam do kontaktu mailowego bądź do kontaktu przez Instagrama. Dobrze, kochani, zapraszam Was już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, zapraszam na prognozę nasze astrologiczne lwy. Pokażcie karty. Co może czekać w styczniu 2023 roku nasze astrologiczne lwy oglądające to wideo? Pokażcie karty. Pamiętajcie, kochani, że to jest czytanie dla najwyższego dobra wszystkich osób oglądających. Weźcie z Wami to, co rezonuje i zostawcie, odpuśćcie to, co zupełnie nie rezonuje. Czytanie dla lwów. Co lwy wnoszą w styczeń? Pierwszy tydzień stycznia, drugi tydzień stycznia, trzeci tydzień stycznia i czwarty tydzień stycznia dla lwów. Zanim przejdę do interpretacji tych kart, jeszcze położę karty na poszczególne obszary życia, takie jak uczucia, relacje, emocje, praca, finanse i wyzwania na styczeń dla lwów. Relacje, praca, finanse I jakie wyzwania dla lwów w styczniu? Dobrze, kochani, zobaczmy, co lwy wnoszą w styczeń. Piątka monet. Piątka monet może mówić o poczuciu zubożenia. Na przykład na tle finansowym być może pod koniec grudnia część lwów strzaskała się z gotówki. Piątka monet może mówić o zubożeniach na tle emocjonalnym. Być może część lwów ma takie poczucie, będzie wnosić w styczeń takie poczucie, że nie miała czasu dla siebie, że być może otoczenie lwów nie zauważało, być może lwy za kimś tęsknią. Tutaj jest jakieś takie poczucie zubożenia właśnie na tle emocjonalnym, takie poczucie braku. Być może też dla części lwów ta karta będzie wnosić po prostu gorsze samopoczucie fizyczne. Tak więc to lwy, taką energetykę lwy wnoszą w ten styczeń i zobaczmy już sam styczeń. Tutaj mamy koło fortuny, maga, rycerza kielichów i dziewiątkę mieczy i te karty mówią o takich dwóch głównych historiach. Po pierwsze, że mogą się trafiać okoliczności losowe, mogą być jakieś zmiany planów, a po drugie, że w styczniu warto, aby lwy uważały na komunikację, na to, co ludzie im obiecują i opowiadają, bo tutaj mogą występować jakieś skłonności do manipulacji, które mogą na koniec miesiąca przyprawiać lwy dosłownie o załamanie rąk i trudne, czarne myśli, bądź mogą sprawiać, że tutaj projekty się będą domykać. I zobaczmy już sobie na te karty tydzień po tygodniu i w pierwszym tygodniu mamy koło fortuny. Koło fortuny mówi: drogi lwie, spodziewaj się niespodziewanego. To jest karta, która wnosi okoliczności losowe, niespodziewane zmiany planów. To jest tak, że być może będą się tutaj opóźniać środki komunikacji, możecie gdzieś nie dotrzeć, ktoś może gdzieś nie dotrzeć. Jeżeli umawialiście się na przykład do lekarza, to być może lekarz nie dotrze. Tutaj w tym pierwszym tygodniu może być sporo zamieszania, rzeczy mogą się przesuwać, a Wasze plany mogą niespodziewanie właśnie ulegać zmianie. Tutaj karty też mówią, że w cenie będzie spora elastyczność i takie zdolności do adaptacji w tej sytuacji, bo trzeba będzie się do tych zmian dostosować. Natomiast dzięki temu być może znajdziecie się w okolicznościach, których sami byście nie wybrali, ale które również doprowadzą Was w miejsca, do których inaczej byście nie dotarli. I też ten pierwszy tydzień dla części lwów może upływać pod kątem zmienności nastrojów, to mogą być Wasze zmiany nastrojów, ale też możecie doświadczać zmian nastrojów osób z otoczenia.
W dalszej części stycznia bardzo ważna będzie komunikacja. Być może w Waszym otoczeniu będzie wybijała postać w typie maga. Mag to jest taki czaruś, to jest osoba, która potrafi ładne słówka, która mówi rzeczy w taki sposób, w jaki chcielibyśmy je usłyszeć i też niestety ma skłonności do manipulacji, nie wykłada kawy na ławę. Pewne rzeczy przemilcza, pewne rzeczy zostawia dla siebie i tutaj naprawdę karty proszą o sporą ostrożność, gdyby ktoś Wam coś obiecywał, tym bardziej, że potem jeszcze ten mag jest podbity właśnie rycerzem kielichów, więc tutaj w Waszym otoczeniu mogą wybijać takie osoby, których intencje nie będą do końca szczere, natomiast które będą mówiły na tyle ładnie, że można się na to tutaj w cudzysłowie nabrać. Więc kochani, filtrujcie to, co osoby z Waszego otoczenia Wam przekazują, sprawdzajcie, jakie mają intencje i sprawdzajcie, czy jakby te scenariusze, te prośby, które te osoby przedstawiają, będą dla Was na dłuższą metę korzystne. Tutaj też karty podpowiadają, że ten drugi tydzień to jest ogólnie dobry czas na reklamowanie się, więc kochani, jeżeli macie jakieś ważne rozmowy, no to tutaj może warto też umawiać je w tym drugim tygodniu, bo to będzie właśnie taki dobry czas, żeby się w cudzysłowie sprzedać, natomiast znowu karty podpowiadają, że warto zachować umiar, warto zachować balans, żeby w cudzysłowie nie popłynąć za bardzo, bo to też może prowadzić do domykania się pewnych projektów. Ponadto, gdyby się okazało, że dla części lwów w tym drugim tygodniu stycznia do Waszego życia zawitają nowe sprawy, nowe projekty, czy to życiowe, czy to zawodowe, być może finansowe, to znowu warto uważać na sposób komunikacji, warto uważać na to, na co się umawiacie, natomiast karty podpowiadają, że do tych nowych projektów macie pełen zasób możliwości i możecie być właśnie odpowiednimi osobami, żeby te projekty realizować. Natomiast tutaj znowu usilna prośba o to, żeby zwracać uwagę na komunikację i zabezpieczać własne interesy. W ogóle w tym styczniu karty pokazują, że energetycznie może się dużo osób w otoczeniu lwów kręcić właśnie z takimi skłonnościami do opowiadania różnych, różnych historii, do bycia bajerantem, bo tutaj mamy kartę rycerza kielichów i ten rycerz kielichów to jest taka osoba w typie właśnie złotoustego chłopca, który pojawia się, pięknie mówi, wiele Wam obieca i trafi do tej Waszej czułej, emocjonalnej strony, natomiast ta osoba może mieć nawet dobre intencje, natomiast trudno jej będzie ocenić, czy te intencje będą możliwe do zrealizowania, więc kochani, znowu, jeżeli tutaj wybije Wam energetycznie taka postać, czy to kolegi z pracy, czy w Waszym otoczeniu prywatnym, czy być może na tle romansowym, no to może być miło, może być sympatycznie, ale o trwałość tego przedsięwzięcia może być bardzo trudno, bo tak jak powiedziałam, rycerz kielichów pojawia się i znika.
I jeżeli coś obiecuje, to potem ma trudności w cudzysłowie z dowiezieniem tego. Natomiast ten trzeci tydzień stycznia to jest też bardzo dobry czas na realizowanie swoich pasji, więc jeżeli marzyliście o czymś, żeby coś realizować, to ten trzeci tydzień stycznia może być na to dobrym czasem. Ponadto rycerz kielichów też może wnosić tutaj, że pojawią się jakieś projekty, które wydawały się już zamknięte i mogą dosłownie przyprawić Was o załamkę, o takie załamanie nerwowe. Być może nie będzie Wam się to podobało, liczyliście na to, że już to wypchnęliście, że się z tym pożegnaliście, a to wróci. Natomiast znowu karty podpowiadają, że część z tych projektów, która wróci, też może się od razu zamknąć. I tutaj ta końcówka stycznia, ten czwarty tydzień, on jest troszeczkę trudniejszy. Tutaj właśnie po pierwsze sprawy, nie tylko te projekty, których byście już nie chcieli, ale ogólnie pewne sprawy mogą się domykać. To też jest dobry czas energetycznie ogólnie na kończenie rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o samopoczucie psychiczne, to mogą się pojawiać trudne myśli. Możecie mieć właśnie taką predyspozycję do gonitwy myśli, do nakręcania się na różne czarne scenariusze, które będą właśnie powodowały u Was gorsze samopoczucie. I tutaj karty podpowiadają, że warto przede wszystkim sprawdzać, kiedy zaczynamy się nakręcać. Warto zadbać o zdrowy sen, o dobry stan psychofizyczny, bo w im lepszej formie fizycznej będziecie, tym łatwiej poradzicie sobie właśnie z tymi trudnymi, czarnymi myślami. Karty też podpowiadają, że tutaj w tym czwartym tygodniu warto się nawadniać. Natomiast tak jak powiedziałam, no ten czwarty tydzień może być odrobinę bardziej wymagający, dlatego obserwujcie, co się dzieje w Waszej głowie. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to ten początek stycznia, tutaj pewne rzeczy mogą się dla Was przekładać, na przykład rozmowy rekrutacyjne mogą nie dochodzić do skutku, natomiast dobry czas na właśnie tą aktywność PR-ową to drugi tydzień, tak żeby się tutaj ładnie sprzedać na tych rozmowach o pracę, na rozmowach z potencjalnymi klientami. Natomiast kochani, znowu ta przestroga jest taka, żebyście nie popłynęli za bardzo, bo jeżeli przesadzicie z tą reklamą, jeżeli ona będzie zbytnio odbiegać od prawdy, no to tutaj te nadzieje nie dojdą po prostu do skutku. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające partnerów bądź partnerek do relacji, no to tutaj pojawiają się dwie karty męskie, jest to mag i rycerz kielichów, no i tutaj karty wręcz krzyczą: drogi lwie, jeżeli szukasz partnera, no to sprawdzaj intencje osoby, która się pojawia, bo może się okazać, że po pierwsze ta historia się zamknie szybciej niż byś chciała, a po drugie będzie Ci z tym trudno. Tak więc karty podpowiadają, że jeżeli pojawi się właśnie ktoś w typie maga bądź rycerza kielichów, to sprawdzajcie intencje, sprawdzajcie, na ile to by było na przykład dla Was ok, żeby to był tylko romans i krótkotrwała znajomość, żeby po prostu tutaj nie narazić się właśnie na to trudniejsze samopoczucie psychiczne spowodowane takim niekontrolowanym zamknięciem tej historii, tym, że ktoś się pojawił, a potem zniknął i już nigdy nie napisał, mimo że obiecywał, że to zrobi, bo właśnie niestety tak bywa z rycerzem kielichów.
Dobrze, kochani, zobaczmy, co w relacjach dla lwów. Kapłanka, szóstka buław, głupiec. W styczniu w relacjach warto, aby lwy próbowały wnikać głębiej i nie zatrzymywały się na pierwszym wrażeniu, bo możecie, kochani, nie widzieć całości. To bardzo mocno pokrywa nam się z tym, co wyszło w rozkładzie ogólnym, że w Waszym otoczeniu mogą energetycznie wybijać osoby, które będą próbowały Wami manipulować i nie będą odsłaniały całości swoich intencji. Więc dla części osób, szczególnie tych szukających partnerów do relacji, to może się manifestować na przykład w taki sposób, że możecie nie wiedzieć, że jesteście osobą ukrytą do relacji, że jesteście w cudzysłowie tą trzecią. Tylko i tak będziecie się cieszyć, że jesteście w jakiejś relacji, bo na przykład ta osoba, z którą w tej relacji jesteście, jest dla Was bardzo, bardzo atrakcyjna. I tutaj właśnie o tym mówią karty, że możecie nie widzieć całości, więc kochani, warto słuchać intuicji i nie być naiwnym, bo ta szóstka buław w zestawieniu z głupcem mogą mówić właśnie o takim hura optymizmie, o ignorowaniu pewnych rzeczy, o porywaniu się z motyką na słońce. Tutaj w styczniu od powiedzmy 10 do 31 stycznia może być miło w tych relacjach, może się dużo dziać, szczególnie dla osób właśnie nastawionych na poznawanie nowych osób. Tutaj mogą być nowe znajomości, natomiast warto pamiętać, że przy szóstce buław występuje efekt wow, czyli możecie się dosłownie kimś zachłysnąć. Natomiast tutaj głupiec podpowiada też w zestawieniu z tymi kartami z rozkładu ogólnego, że ta osoba może być jeszcze trochę niedojrzała i w ogóle, żeby ta relacja, w którą chcielibyście wchodzić na fali tego hura optymizmu, mogła trwać i być kontynuowana, no to tutaj trzeba będzie konsekwencji, wytrwałości, zasilania tej relacji swoją energią, bo głupiec też mówi o tym, że to jest dopiero jakiś początkowy etap. Więc kochani, szczególnie w zestawieniu z tym rozkładem ogólnym, jeżeli szukacie partnerów do związków, sprawdzajcie intencje, słuchajcie intuicji i nie bądźcie naiwni tutaj, bo ta końcówka stycznia może być trudniejsza, więc sprawdzajcie, po prostu sprawdzajcie, na ile intencje osób, z którymi się spotykacie, pokrywają się z waszymi. Ponadto dla części lwów tutaj na początku stycznia też być może te lwy odkryją jakieś tajemnice, które je ucieszą i będą wnosiły ich relacje na jakieś nowe płaszczyzny. Natomiast znowu warto pamiętać, że żeby tutaj to było trwałe w czasie, to będzie wymagało konsekwencji, wytrwałości, więc tutaj, kochani, nawet jeżeli te tajemnice, które odkryjecie na początku miesiąca, będą Wam się wydawały wspaniałe i będą Was bardzo cieszyć, to tu te karty podpowiadają, że być może one nie będą bardzo trwałe w czasie. Natomiast tak jak powiedziałam, tutaj ogólnie w relacjach mogą wychodzić na jaw jakieś rzeczy, które były do tej pory ukryte. Być może też część lwów właśnie będzie odkrywać, że są taką osobą ukrytą do relacji. Natomiast ta większa część stycznia, te Drugie 2/3 stycznia mogą upływać właśnie w dobrej atmosferze, na licznych spotkaniach, dobrej zabawie. Natomiast tutaj, żeby było z tego coś w cudzysłowie trwalszego, żeby to miało jakieś konsekwencje dla Was, to potrzebna będzie właśnie konsekwencja i wytrwałość na przyszłość. Natomiast tutaj karty mówią ogólnie o dobrej zabawie w relacjach. Dobrze, kochani, zobaczmy, co w pracy. Cesarz, czwórka mieczy, dziesiątka kielichów. Karty podpowiadają, że w styczniu w obszarze zawodowym jakieś ważne decyzje, jakieś ważne spotkania mogą się opóźniać. Jest to dosyć spójne z tym kontekstem astrologicznym, bo mniej więcej do połowy stycznia tutaj aż dwie planety są w retrogradacji, więc pewne sprawy mogą być zawieszone. Natomiast karty podpowiadają, że tutaj część spraw pod koniec stycznia może też znajdować pomyślne rozwiązania. Spójrzmy jeszcze na poszczególne karty. Te pierwsze 10 dni stycznia upływa w cesarzu, który jest numerologiczną czwórką i mówi o strukturze poukładaniu, więc te pierwsze 10 dni stycznia to bardzo dobry czas na konkret, na planowanie strategii, celów, dalszych kroków, na branie spraw w swoje ręce. Natomiast gdyby lwy miały tutaj umówione spotkania z przełożonymi, nawet z szefem szefa, z ważnymi kontrahentami, bądź czekały właśnie na jakieś decyzje z samej góry, to te sprawy mogą się opóźniać też być może w wyniku tych okoliczności losowych, które wyszły nam w rozkładzie ogólnym. I o tym też mówi ta karta czwórki mieczy. Ten środek stycznia, on może upływać pod kątem zredukowanej aktywności zawodowej. Tutaj mogą występować różne opóźnienia. Właśnie może być tak, że będziecie, kochani, czekać na jakieś decyzje, że pewne zadania mogą się rozciągać w czasie. To może wynikać z tego, że na przykład kogoś nie będzie, bo ta karta też mówi o tym, że w środowisku zawodowym może być mniej współpracowników, może być mniej kontrahentów, bo na przykład te osoby będą chore, będą miały gorsze samopoczucie fizyczne, więc nie będą dostępne w pracy. To jest taka karta mówiąca o zredukowanej aktywności zawodowej. Też dla części lwów tutaj może być tak, że będą takie ciche dni z waszymi współpracownikami, czy jakieś bardziej napięte sytuacje. Natomiast karty podpowiadają, że w takim przypadku warto zadbać o dobrą atmosferę, być może zadbać też o komunikację zgodnie z tym, co było powiedziane w rozkładzie ogólnym. I też karty podpowiadają, że te ostatnie 10 dni stycznia będzie już upływało w dużo, dużo lepszej atmosferze. Natomiast tak jak powiedziałam, warto o tą dobrą atmosferę w środowisku zawodowym tutaj zadbać. Dobrze, kochani, zobaczmy, co w finansach.
Szóstka mieczy, paź mieczy, król kielichów. W styczniu możecie chcieć nabierać dystansu do swoich spraw finansowych i szukać jakiegoś balansu między chaosem informacyjnym a dojrzałym podejściem. To jest taka ogólna historia. Natomiast patrząc jeszcze na te karty pojedynczo, ta szóstka mieczy, ona może wnosić właśnie tutaj taką chęć dystansowania się do tych finansów, oceniania ich z pewnej perspektywy. Być może zgodnie z tym, co było też w obszarze pracowym, lwy na przykład siądą do podsumowania budżetu za zeszły rok. Sprawdzą, jakie tam były liczby, być może ustalą też plan na przyszłość, bo to jest właśnie takie nabieranie dystansu. Być może lwy będą chciały odejść od jakiegoś takiego podejścia w finansach, które jest troszeczkę kompulsywne, które opiera się na plotkach, na niepotwierdzonych informacjach, być może jest trochę sterowane przez reklamy, przez jakiś marketing szeptany, na zasadzie skoro moja ulubiona instagramerka to poleciła, to też to muszę mieć. Więc lwy mogą właśnie chcieć odchodzić od takiego chaotycznego podejścia na rzecz tutaj bardziej planu i dystansu. Natomiast może być też tak, że dla części lwów ta szóstka mieczy wniesie dosłownie oddalenie się od finansów, w tym sensie, że lwy po prostu na początku stycznia, w te pierwsze 10 dni stycznia opłacą jakieś rzeczy, z którymi czekały i oddalą się od finansów w tym sensie, że będą miały ich mniej. Być może dla części lwów to też będzie wnosiło właśnie nabycie jakichś biletów lotniczych, opłacenie jakiejś podróży, być może też podróży z dziećmi w tle. Natomiast gdyby okazało się, że lwy faktycznie zaplanują te swoje finanse, będą nabierać tutaj dystansu, to mogą początkowo napotykać jakiś opór, tutaj mogą jeszcze pojawiać się plotki, niepotwierdzone informacje, pewien chaos. Karty podpowiadają, że tutaj warto by było jeszcze zrobić taki dokładny research, usiąść, wyszukać te informacje, przejrzeć dokumenty, po prostu nie opierać się tylko na plotkach. Dla części lwów to też może oznaczać, że usłyszą tutaj jakieś plotki, niepotwierdzone informacje, na przykład o tym, ile ktoś zarabia i będzie się to dla nich wiązało z dużymi emocjami. Tutaj pod koniec stycznia, te ostatnie 10 dni stycznia wychodzą w królu kielichów, co w obszarze finansowym może znaczyć, że być może też będziecie właśnie pod kątem planów finansowych mieć jakieś przepychanki z mężczyzną rodzinnym. To mogą być przepychanki właśnie o tą strategię finansową, o jakieś wydatki poczynione też pod wpływem emocji. Też może być tak, że ten mężczyzna rodzinny po prostu będzie tutaj w tych kwestiach finansowych w jakiś sposób istotny. Natomiast mam takie poczucie, że tutaj po tym początkowym obraniu strategii lwy w jakiś sposób dojdą do ładu same ze sobą pod kątem tego, jak chciałyby tymi pieniędzmi obracać i znajdą tutaj balans właśnie między pewnym chaosem informacyjnym, pewną kompulsywnością, a takim dojrzałym zaspokajaniem swoich potrzeb, takim bardzo dojrzałym podejściem w tych finansach. Dobrze, kochani, zobaczmy, co w wyzwaniach.
Piątka kielichów, ósemka mieczy, król buław. W wyzwaniach rysuje się taki scenariusz, że lwy mogą doświadczać rozczarowania związanego z ograniczeniami w działaniu, bądź rozczarowania związanego z jakimś mężczyzną, być może mężczyzną z przeszłości. I spójrzmy sobie jeszcze na te karty tutaj pojedynczo. Ogólnie tutaj wyszła nam piątka kielichów i ta karta mówi właśnie o rozczarowaniu, o przeżywaniu jakiejś straty i to rozczarowanie może być dla lwów wyzwaniem. To mogą być różne rzeczy, być może coś się lwom przesunie, być może jakieś decyzje właśnie zawisną, być może nie zrealizuje się po prostu coś, na co bardzo liczyliście i tutaj będziecie rozczarowani. I karty mówią, że wyzwaniem będzie przepracowanie tego, przepracowanie tych emocji. Będzie wyzwaniem to, aby właśnie przesadnie nie skupiać się na cierpieniu. Tutaj karty podpowiadają, że warto te emocje do siebie dopuścić, dać im przez siebie przepłynąć i iść dalej, bo ta postać na karcie, owszem, trzy kielichy się rozlały, ale dwa jeszcze stoją, więc poza tym, co Wam nie wyszło, na pewno są inne obszary, w których jest dużo, dużo lepiej. Więc tutaj radą od kart jest to, aby przesadnie nie skupiać się na cierpieniu. Ponadto też wyzwaniem dla lwów może być wychodzenie poza poczucie związanych rąk, wychodzenie poza pozorny brak wyjścia z sytuacji i własne ograniczenia. Ta pani na karcie stoi otoczona mieczami, ona boi się zrobić krok do przodu, bo ogranicza ją lęk, natomiast te miecze, gdyby ona zdjęła opaskę z oczu i zobaczyła, jak te miecze stoją, to wiedziałaby, że w zasadzie może bardzo łatwo wyjść z tego kręgu. I podobnie jest z nami i naszymi przekonaniami. I to mogą być różne rzeczy. Być może w obszarze zawodowym część lwów odsuwa decyzję na przykład o założeniu własnej działalności gospodarczej z jakiejś obawy. Więc tutaj, kochani, warto, abyście w styczniu przyglądali się tym swoim przekonaniom, identyfikowali je i starali się poza nie wychodzić, bo ta karta mówi właśnie o uwięzieniu we własnych lękach i ona jest dosyć bliska karcie dziewiątki mieczy i to są często rzeczy, które są tylko w naszej głowie i gdybyśmy spróbowali stanąć z boku i ocenić tą sytuację z dystansu, no to mogłoby się okazać, że ta rzeczywistość wcale nie jest taka straszna i że my się możemy tutaj z tych przekonań wyswobadzać. I tak jak powiedziałam, to mogą być różne rzeczy, być może w obszarze zawodowym, być może w obszarze finansowym, na przykład część lwów może mieć przekonanie, nie mam z czego oszczędzać na emeryturę. I znowu to nie musi być prawda, natomiast to może być coś, co Wy tutaj macie i pielęgnujecie we własnej głowie i co Was właśnie również ogranicza w działaniu.
Ponadto mamy kartę Króla Buław i ta karta może mówić, że dla części lwów wyzwaniem będzie poradzenie sobie z jakąś energią męską. To może być mężczyzna, którego znacie z przeszłości. Być może to będą te osoby, które nam wyszły w rozkładzie ogólnym z taką tendencją do manipulacji, więc tutaj warto sprawdzać, z jakimi intencjami ta osoba wchodzi do Waszego życia. Ponadto dla części lwów tutaj mogą się pojawiać właśnie jakieś utrudnienia w działaniu, być może właśnie wynikające z własnych ograniczeń, natomiast być może też wynikające właśnie czy to z okoliczności zewnętrznych, czy z jakichś opóźnień też niezależnych od Was i te ograniczenia w działaniu mogą być dla lwów frustrujące. Tutaj też w tym Królu Buław warto uważać na przesadną autorytarność. To może być Wasza autorytarność w stosunku do otoczenia, w stosunku do bliskich, w stosunku do Waszych pociech, bądź jeżeli to Wy jesteście szefem, to też uważajcie, żeby nie narzucać zbytnio swojego zdania w tym obszarze zawodowym. Tutaj wyzwaniem może być to, żeby znaleźć balans między byciem sprawiedliwym, dobrym władcą, a tyranem. Być może też dla części lwów tutaj wybiją takie rozczarowania związane z tym, że jakaś relacja, którą być może lwy chciały realizować i która nam wyszła w tym rozkładzie ogólnym, będzie się ograniczała tylko do płaszczyzny fizycznej. I poradzenie sobie z tym, przyjęcie tego na takich warunkach, na jakich jest, jeżeli one Wam oczywiście pasują, bądź odrzucenie tego też dla części lwów tutaj może być wyzwaniem. Tak się, kochani, tutaj dla Was te wyzwania rysują na styczeń i tak ten rozkład wygląda. Kochani, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego wideo, tej prognozy. Mam nadzieję, że znaleźliście tu coś dla siebie, że ta prognoza z Wami zarezonowała. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie suba, będę bardzo wdzięczna. Tymczasem dzięki, do usłyszenia, cześć!